Dzień dobry, witamy wszystkich. Przepraszam, że takie zakłócenia, ale jesteśmy w tej chwili jeszcze w restauracji w Groznym i mamy słaby internet, ciężko się tutaj w ogóle z całym sprzętem odpowiednio ustawić. Napiszcie, czy mnie słychać. Słychać? Halo, halo? Tak, słychać. Okej, słuchajcie, więc dzisiaj są warunki troszkę nietypowe, ponieważ mówię, już jutro rano wyjeżdżamy. Nie zdążyliśmy przygotować pewnych slajdów, które chcieliśmy Wam pokazać tutaj, jeżeli chodzi o nasze tournée, ale zrobimy to w przyszłym tygodniu kolejny raz od A do Z. Natomiast tutaj chciałbym Wam oczywiście pokrótce powiedzieć, za chwilkę zaprosić Edwarda, żeby powiedział najważniejsze informacje, które mamy Wam do przekazania. Natomiast jak wiecie, nasze tournée tutaj po Rosji rozpoczęło się 11 dni temu i trwa do dzisiaj. Rozpoczęliśmy od Jekaterynburga, później Moskwa, wszędzie po 3 dni, no i następnie w Sankt Petersburgu również spędziliśmy 3 dni i 2 dni temu przylecieliśmy do Czeczenii. W każdym z tych krajów, jak już zdążyliście się być może zapoznać, bo na grupach wysyłamy masę zdjęć, tak abyście widzieli, że to nie tylko Japonia jest aktywna, ale w wszystkich tych miejscach, w których byliśmy. A Czeczenia naprawdę robi ogromne wrażenie, ponieważ tu są ludzie bardzo chętni do współpracy, bardzo podoba im się biznes, w którym tak jak Japończycy mogą w uczciwy sposób zarabiać i w legalnej firmie uczestniczyć. Dlatego biznes absolutnie przypadł im do gustu i również życzylibyśmy sobie z Tomkiem i z Edwardem, z Olgą, która tutaj obok nas również siedzi przy kolacji, aby wszyscy byli w Polsce równie aktywni jak w tych miejscach, w których my teraz byliśmy. Bo to naprawdę robi mega, mega wrażenie i oni zrozumieli poprzez te spotkania, co znaczy czy Gem4me, MarketSpace, jak duże może mieć możliwości, jak dużo możemy w tej chwili otrzymać od firmy. A jak wiecie, zostało już prawie 2 miliony z małym zapasem akcji, więc one za chwilkę po prostu się skończą i będziemy mieli gdzieś pozamiatane. Będziemy czekać tylko na finał, aż wypromujemy do dużych wartości aplikacji. To jakby cały czas jest schemat niezmienny. Natomiast oczywiście mamy tutaj Cały czas jakieś ciekawe promocje, warto obserwować. Kilka godzin temu skończył się webinar z dyrekcją Gem4me i te osoby, które to obserwują, wiedzą, co nas czeka, jakie będą tam newsy. Natomiast my będziemy teraz się starać na bieżąco robić spotkania, tak abyście wy mieli pełen wachlarz informacji, bo również chcielibyśmy w niedługim czasie, na przykład za 2-3 miesiące, zrobić taki event. Tutaj goście, z którymi spędziliśmy, głównie grupa prezydentów, chętnie również przylecą do Polski, aby nas wesprzeć, powiedzieć od siebie, jak u nich, na ich rynkach wygląda praca. Także to wszystko naprawdę możemy odpowiednio przygotować, a my zrobimy wszystko, żeby Wam pomóc i nie tylko w Polsce, ale również w innych miejscach, bo jest temat niezwykle wartościowy. Ja tutaj <clears throat> za chwilkę oddam mikrofon Eduardowi, ale jeszcze słuchajcie, no cóż można powiedzieć. Dzisiaj jest poniedziałek. Ja myślę, że najbliższy taki webinar zrobimy również za tydzień i zaraz po webinarze firmowym we wtorek, za tydzień we wtorek i wtedy będą też kolejne nowości. Czekamy przede wszystkim na zmianę designu aplikacji, bo ona za chwilkę będzie miała nową wersję i w niej to już będziecie mieli naprawdę mistrzostwo. My wiemy, co tam będzie zaaplikowane i to będzie naprawdę mega. Wiemy, że w aplikacji będzie tak dużo nowości, innowacji, w których nie ma żaden inny messenger, więc to będziemy mieli naprawdę petardę i myślę, że wtedy będziecie mieli całkiem, całkiem co. Oczywiście jest wersja już testowa, ale myślę, że ona jeszcze nie jest doskonała, nie musicie nawet jej dobrze sprawdzać, bo lepiej wejść już w produkt, który na przykład za tydzień wejdzie, tak? I wtedy go testować. MarketSpace, który za chwilkę będzie działać we wszystkich tych językach, w których już działa angielski, japoński, koreański, rosyjski, polski od razu. Warto też jakieś swoje sklepy, jeżeli macie coś do sprzedania, a jeżeli nie macie nawet sklepów, to instalować po prostu i sprzedawać to, co tam gdzieś wam zbywa, jakieś rzeczy domowe. Mówiłem tak, pozostało 2 miliony akcji, więc jest to już powiedzmy 60% sprzedanych dokładnie. No i Nie ma co spać, bo tutaj naprawdę wchodzą super paki, gigabaki w dużych ilościach. Dzisiaj dostaliśmy również informację, że w sumie w tych superpakach zeszło 40 inwestów w Japonii, także no to się dzieje, naprawdę się dzieje i warto pomyśleć o jakimś jeszcze dla siebie strzale, tak abyście mieli tych akcji pod dostatkiem, bo za chwilkę Edward wam powie, ile można na tym zarobić. Edward, czy mogę oddać sobie mikrofon? Z moim? Okej. Zaraz. A, pamiętajcie jeszcze, zanim Edward tutaj do mnie dojdzie, bo w tej chwili podchodzi do stołu. Jak wiecie, w maju będzie fajna impreza w Moskwie, siedmiodniowa. Każdy może się na nią załapać, jeżeli teraz troszkę popracujemy. Szczegóły też niebawem tutaj powiemy. No i będziemy, myślę, chcieli w dużej grupie się tam zjawić. My już z Japończykami, naszymi partnerami tam będziemy i już wiemy, że ich będzie ponad 20 osób, a planujemy do 40, więc jeszcze jest troszkę czasu, aby do tego się odpowiednio przygotować. <clears throat> Także będzie tam około 600 osób, wyjątkowy event, duży i róbcie wszystko, aby tam się znaleźć. Zobaczycie piękną Rosję, piękną Moskwę i oczywiście zwiedzanie wszystkich ciekawych tam zakątków. Oddaję mikrofon Edwardowi, on wam powie znacznie więcej na temat tego, co się dzieje, ale będzie mówił przez mój telefon.
Отсюда. Да. Здравствуйте. Я приветствую наших крупных акционеров из Польши.
Dzień dobry.
Также приветствую нашу Ольгу, переводчика сегодняшней встречи.
Witam naszych dużych akcjonierów z Polski. Witam tłumacza. Ja także приветствую. Dzień dobry wszystkim.
Да, спасибо, Оля. У нас сегодня происходит необычное событие. В разных странах мира одновременно началась большая мировая экспансия MarketSpace.
Mam dzisiaj wyjątkowe wydarzenie. W wielu krajach świata zaczęła się ekspansja MarketSpace.
И это происходит благодаря вашим лидерам, лидерам из Польши, нашим президентам Томашу и Анджею.
Dzieje się to dzięki waszym liderom, prezydentom z Polski, Andrzejowi i Tomaszowi.
Эта история началась еще в замечательной стране Японии, где Томаш и Анджей провели большую работу, и огромное количество людей в Японии узнали о нашем предложении.
Ta historia zaczęła się jeszcze w Japonii, gdzie Tomasz i Andrzej przeprowadzili sporo pracy i Japończycy zobaczyli potencjał w naszej aplikacji.
И сегодня инвесторы из Японии занимают порядка 20, делают порядка 20% оборота всей компании и владеют акциями всей компании.
Dzisiaj inwestorzy z Japonii robią 20% obrotu całej firmy.
Это значит, что
Zajmują 20% inwestycji.
благодаря Томашу и Анджею несколько десятков людей в Японии смогут получить состояние несколько миллионов долларов.
I to znaczy, że dzięki Tomaszowi Andrzejowi kilkanaście osób z Japonii będą mogły zarobić miliony dolarów.
Это новый список Forbes людей, о которых узнают скоро во всем мире.
To będzie nowa lista Forbes, lista ludzi, o których dowie się cały świat.
И это значит, что люди в списке Forbes, одни из богатых людей, могут быть и из Польши.
I to znaczy też, że do tej listy mogą dołączyć osoby z Polski.
Потому что через несколько часов Томаш и Анджей вылетают в Варшаву и смогут встретиться с польскими лидерами.
A to dlatego, że Tomasz i Andrzej za kilka godzin wylatują do Polski i będą mogli spotkać się z polskimi liderami.
Томаш и Анджей в России провели огромную работу, начиная от Екатеринбурга и заканчивая Республикой Чечня.
Tomasz i Andrzej przeprowadzili ogrom pracy w Rosji, zaczynając od Jekaterynburga, kończąc w Czeczenii.
И если мы посмотрим на статистику, то до начала этого турне, которое началось еще из Токио, количество акций до начала было порядка 50% наличия.
I jeśli spojrzymy na statystykę, to przed tym tournée poziom akcji plasował się w ilości 50%.
И на сегодняшний день более 60% акций уже продано благодаря как раз работе ваших замечательных лидеров.
A na dzień dzisiejszy ta liczba wynosi już 60%. 60% akcji zostało sprzedanych dzięki waszym liderom.
Это значит, что осталось меньше 40%, и нет времени долго думать, надо принимать решение.
To zaznacza, że zostało mniej niż 40% i nie ma już czasu, aby myśleć, trzeba podejmować decyzję teraz.
Скоро наступит тот день, как случился 9 мая 2019 года, когда люди пришли с большими сумками денег, но больше не смогли купить акции, потому что они закончились.
I może zdarzyć się, jak to było 20 maja 2019 roku, kiedy ludzie przyszli z torbami pieniędzy, ale nie mogli kupić akcji, ponieważ się po prostu one skończyły.
Даже вот только за один день сегодня мы видим, какое большое количество акционеров появилось и в Чечне, и в Екатеринбурге, Москве, в Санкт-Петербурге и в Токио.
I dzisiaj nawet w ciągu jednego dnia widzimy, jak dużo akcjonerów się pojawiło i w Jekaterinburgu, i w Czeczenii, w Petersburgu, w Japonii.
Только несколько гигапаков было приобретено в Токио.
Tylko w Tokio kilka gigapaków zostało zakupionych.
Это значит, что шансы становятся все меньше, и мы имеем очень мало времени для того, чтобы увеличить свои портфели акций и поделиться этим со своими родными и близкими.
To znaczy, że szanse maleją i mamy coraz mniej czasu, aby zwiększyć swoje portfele akcji i podzielić się tą informacją ze swoimi znajomymi i bliskimi.
А в первую очередь хотелось бы помочь, конечно же, тем людям, которых мы больше всего любим.
A oczywiście w pierwszej kolejności chciałoby się pomóc tym ludziom, których najbardziej kochamy.
Да. Компания стремительно развивается по всему миру и готовится пятая аудиторская проверка.
Firma prężnie rozwija się na całym świecie i przygotowywana jest już piąta wycena audytorska.
И как только появится оценка в 1 миллиард долларов, компания войдет в число компаний-единорогов, все произойдет быстро, никто не успеет заметить, как акции закончатся.
Jak tylko firma zostanie wyceniona na miliard dolarów, to wejdzie do grona największych firm i nikt nie zdąży zauważyć, kiedy to się stało.
Как вы думаете, почему компания прошла проверку европейским регулятором ценных бумаг и разместила евробонды на NASDAQ?
Jak myślicie, dlaczego firma przeszła kontrolę europejskiego regulatora i akcje zostały umieszczone na giełdzie Nasdaq?
Возможно, вы скажете, для того, чтобы получить легальность компании, или, возможно, для того, чтобы продать акции.
Możliwe, że odpowiecie dlatego, aby potwierdzić legalność firmy, albo dlatego, aby móc sprzedać akcje.
Нетрудно догадаться, что компания подготовила выход на NASDAQ для будущего покупателя компании.
Nie trudno domyśleć się, że firma przygotowała wyjście na Nasdaq dla przyszłego kupca firmy.
Поэтому остается очень мало времени для того, чтобы принять правильное решение.
Dlatego pozostało bardzo mało czasu, aby podjąć właściwą decyzję.
Мы все прекрасно знаем историю такой компании, как Instagram, которую купила компания Facebook.
Wszyscy znakomicie znamy historię aplikacji Instagram, która została kupiona przez aplikację Facebook.
Так вот, Instagram купили за 1 миллиард долларов и вывели на биржу, и после выхода на биржу эта компания стала стоить 100 миллиардов долларов.
A więc Instagram został kupiony za miliard dolarów i firma wyszła na giełdę i potem jak wyszła na giełdę, zaczęła być warta 10, да, miliardów? Извините, я nie прослушала.
100 миллиардов.
100 miliardów, 100 miliardów dolarów.
Поэтому представьте ситуацию, что огромное количество инвесторов уже наблюдает за нашей компанией, и как только появится оценка в 1 миллиард долларов, среди них начнется конкуренция, все захотят купить.
I dlatego musicie zdawać sobie sprawę, że jak tylko nasza aplikacja zostanie wyceniona na wartość miliarda dolarów, to duża ilość inwestorów zacznie przyglądać się firmie i będzie zainteresowana inwestycją, kupnem.
И мы уже будем выбирать, кто нам больше заплатит.
I my będziemy już wybierać, kto zapłaci więcej.
Но к этому времени акции уже не будут стоить 60 евро, как сейчас, они будут стоить 1000 евро и, может быть, даже 2000 евро за одну штуку.
Ale do tego czasu akcje już nie będą warte 60 euro, ale i 1000, a nawet 2000 euro.
Поэтому всегда решение надо принимать заранее и решение надо принимать быстро.
Dlatego zawsze decyzję trzeba podejmować z wyprzedzeniem wcześniej i trzeba podejmować ją szybko.
Богатыми людьми становятся не путем сложного упорного труда, а путем правильного принятия решений.
Ludzie stają się bogaci nie poprzez ciężką, mozolną pracę, ale z pomocą podejmowania właściwych decyzji.
И примером своей работы Томаш и Анджей это показали в Японии и в России.
I Tomasz i Andrzej pokazali to z pomocą swojej pracy w Rosji i w Japonii.
Польше очень сильно повезло, что у нее такие очень мощные лидеры.
Polska ma szczęście, że ma takich mocnych liderów.
Поэтому я желаю вам принять правильное решение и увеличить свои портфели акций, пока есть такая возможность.
Dlatego ja życzę Wam, abyście podjęli właściwą decyzję i zwiększyli portfele swoich akcji.
Томаш и Анджей недолго будут в Варшаве, потому что мы уже планируем наперед новое турне в России, Мексику и Бразилию.
Tomasz i Andrzej nie będą długo w Warszawie, ponieważ już planujemy tournée po Rosji, Meksyku i
Бразилии.
Brazylii.
Поэтому используйте это время, завтрашний день и послезавтрашний, для того, чтобы связаться с Томашем и Анджеем по вопросу приобретения акций.
Dlatego skorzystajcie z tego czasu jutro, pojutrze, skontaktujcie się z Andrzejem i Tomkiem, żeby powiększyć swój portfel akcji.
Для меня стало большой честью познакомиться с этими лидерами близко, вместе работать и продолжать работать долгие годы в будущем.
Dla mnie to był honor poznać Tomasza i Andrzeja, pracować z nimi i mam nadzieję, że będziemy kontynuować pracę jeszcze długie lata.
Ну и есть одна очень плохая новость.
I jest jeszcze jedna zła wiadomość.
Промоушен на суперпак и мегапак и гигапак, он через неделю больше не будет существовать.
Promocja na Super, Mega i Gigapack za tydzień już nie będzie obowiązywać.
Как и раньше этого не было, и приходилось платить очень большую цену, чтобы получить максимальный коэффициент ККА-10.
Wcześniej tego nie było i trzeba było płacić dużą ilość pieniędzy, aby uzyskać maksymalny współczynnik.
Поэтому используйте эту неделю, эти дни для того, чтобы воспользоваться промоушеном на суперпак.
Dlatego wykorzystajcie ten czas, żeby skorzystać z tej promocji na Superpack.
Марк Виктор Хансен в своей книге написал замечательные слова: «Миллионером становится за одну минуту».
Mark Victor Hansen napisał w swojej książce bardzo mądre zdanie, że milionerem można zostać w ciągu minuty.
И вот у вас есть одна минута для того, чтобы сейчас сделать правильное решение.
I wy macie właśnie jedną minutę, aby podjąć właściwą decyzję.
И тогда будет вся Вселенная вам помогать в совершении ваших мечт.
I wtedy wszechświat pomoże wam, aby zrealizować swoje marzenie.
Я хочу пожелать вам большого успеха и передаю микрофон моему дорогому Томику.
Chciałbym życzyć Wam wszystkiego dobrego, sukcesów i przekazuję mikrofon Tomkowi.
Słuchaj, fajnie. Słuchajcie, no ja witam wszystkich serdecznie. Oczywiście, tak jak Andrzej powiedział, że no, pracujemy i tak samo jak Edward powiedział, pracujemy, robimy wszystko, aby ten biznes się rozwijał w dobrym kierunku i żebyśmy wszyscy byli szczęśliwi z tego, że za jakiś czas, za dosłownie kilka miesięcy no będziemy mieli to, na to czekamy, tak, w końcu na sprzedaż tej aplikacji. I wszystkie osoby, które są na tym spotkaniu, również tego oczekują. No my robimy wszystko, jeździmy po całym świecie, budujemy biznes, jesteśmy w Rosji, tutaj tak naprawdę pierwszy raz w takiej roli, gdzie jeździmy po kilku miastach i razem z Edwardem i grupą liderów rozwijamy biznes Gem4me. Także myślę, że zarówno Edward nas też pozna, tak jak powiedział, z dobrej strony, że potrafimy nie tylko na terenie Japonii, nie tylko na terenie Korei ten biznes rozwijać wśród tamtej grupy liderów, ale również tutaj jesteśmy w stanie pomagać jemu również. Także mówię, no robimy to, co <laughs> do nas należy, robimy wszystko po to, żebyśmy razem wspólnie do tego głównego celu doszli jak najszybciej i tyle. Także ja od siebie życzę wszystkiego dobrego. Jutro wracamy do Polski i jeżeli macie jakieś pytania, możecie śmiało zawsze nas złapać pod telefonem na Gem4me oczywiście. Także do usłyszenia, oddaję głos Andrzejowi. Trzymajcie się.
Jeszcze tylko słówko, słuchajcie, mówię, dzisiaj jest troszkę, mamy takie pirackie warunki, bo jesteśmy w restauracji, troszkę jest tutaj zamieszanie i tak wszyscy bardzo cicho siedzą, żebyśmy mogli skończyć. No ale to jest taka kolacja pożegnalna w Czeczenii, więc nie mogliśmy po prostu z niej wyjść i w inny sposób tego poprowadzić w spokojnym gronie, dlatego kolejny raz będzie to troszkę inaczej. Natomiast no słuchajcie, na koniec naprawdę życzyłbym sobie i Tomek, i wszyscy inni, aby Polska chociaż w połowie dorównała Czeczenii, w 1/10 Moskwie i w 1/20 Jekaterynburgowi, który jest zimnym miastem, ale jak widzieliście na zdjęciach, tam przychodziło do nas po 500-600 osób. Robiliśmy co dzień przez 3 dni, 2 razy dziennie spotkania. Więc to pokazuje, jak i wielkie jest zainteresowanie i jak wielka jest świadomość tych osób tam na tamtym terenie. Oni po prostu <clears throat> słuchają webinarów i się dostosowywują do tego, co firma, dyrekcja im daje.
Tu jest bardzo, bardzo wiele osób, ale to można liczyć w setkach, którzy tylko i wyłącznie się zajmują Gem4me, nie pracują, nie robią innych biznesów. Jeszcze raz podkreślam, pytaliśmy się wielu partnerów, partnerek, jaki mają jeszcze inny biznes. To naprawdę na palcu jednej ręki można policzyć, że ktoś robi od poziomu dyrektora praktycznie tylko i wyłącznie robią Gem4me, więc to oznacza, jak duże pieniądze tutaj są zawarte. Wystarczy tylko troszkę się sfokusować i poświęcić. I również Was to może spotkać, a jeżeli się zaangażujecie, to jeszcze możecie kupić w dobrej cenie akcje i mieć je na zaś, ponieważ na bank osiągną ogromną wartość. Ja codziennie na scenie powtarzam na koniec słowo i Wam również powtórzę, że jestem wdzięczny, że biznes pochodzi właśnie z Rosji, bo Rosja to ogromne imperium, a skoro jest tak ogromne, największe na świecie, to Rosjanie mają kontakty na całym świecie, w każdym kraju. Dzięki temu mogą wszędzie budować biznes i go rozprzestrzeniać, więc dlatego jestem pewny, że on się rozwinie na ogromną skalę właśnie z tego głównie powodu. Także przemyślcie to sobie, a my zrobimy wszystko z Edwardem, z Olgą i całą resztą grupy prezydentów, którzy są w 100% sfokusowani w tej chwili na promocji w dalszym ciągu aplikacji. Także życzę Wam miłego wieczoru, miłej nocy. Do usłyszenia już po stronie polskiej za kilkadziesiąt godzin. Pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć.